Cześć! Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale BrickFan. W dzisiejszym odcinku, zapowiedziany już wcześniej, ponieważ tydzień temu był rozpoczęcie konkursu, no to teraz musi być jego zakończenie. Szczęśliwy zwycięzca wygra tego oto polibaga. Mieliśmy około dziesięciu konkursowiczów, więc naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę. Zainteresowanie było duże, ale niestety zwycięzca musi być tylko jeden, mimo że wybór był naprawdę trudny, to yy, uważam, że najlepszą odpowiedź, też najbliższą yy, takim mo yy, mojej pasji, yy, odpowiedział Mount Brick dwa. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem nick. Yy, uznałem tak, ponieważ pisał tam o Lego City i o yy, tych rzeczach, które mu się tam podobają. Moją ulubioną serią także jest Lego City i faktycznie trafił tam w sedno, wszystko bardzo dobrze opisał, dlatego yy, Polibag leci do Ciebie. Bardzo Ci dziękuję za fajną odpowiedź. Wam wszystkim, bo, którzy brali udział w konkursie, również dziękuję yy, za branie takiego, yy, zainteresowanie się tak sprawami tego kanału i dzięki temu już osiągnęliśmy trzydzieści pięć subskrypcji, czyli o dziesięć więcej i z tego powodu się mega cieszę, z tego o, o ile pamiętam. Dlatego naprawdę widzę, że konkurs Was też trochę zachęcił, ale cieszę się, że y, kanał się rozwija. Jeszcze jedna informacja do zwycięzcy. Y, napisz w komentarzu mi swoje, y, na, y, możesz napisać Messengera, numer telefonu al, albo maila, y, co wolisz i w ten sposób się z tobą skontaktuję, ustalimy adres i paczuszka do Ciebie poleci. Ok, dzisiaj taki krótki odcinek, dlatego na dzisiaj to już wszystko. Gratuluję zwycięzcy, a i wszystkich, którzy brali udział. Naprawdę odpowiedzi były super, no ale musiałem wybrać tylko jedną osobę. Dziękuję Wam za oglądanie. Już niedługo pojawią się następne odcinki i serdecznie Was do nich zapraszam. Trzymajcie się i cześć!